Moja rodzina zignorowała najważniejszy moment mojego życia nie urodziny, nie awans, mój ślub. Cztery puste krzesła w pierwszym rzędzie, zarezerwowane dla nich, wpatrywały się we mnie bardziej niż wszyscy goście razem wzięci. Co chwilę sprawdzałam telefon, czekając na jedną wiadomość, wyjaśnienie cokolwiek, nic nie przyszło, tylko cisza. Tydzień później, gdy media ogłosiły, że moja sieć hoteli osiągnęła wartość 400 milionów złotych. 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 400 milionów złotych, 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 400 milionów złotych. 400 milionów złotych, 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 400 milionów złotych. 400 milionów złotych, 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 400 milionów złotych. 400 milionów złotych, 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 400 milionów złotych. 400 milionów złotych, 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 400 milionów złotych. 400 milionów złotych, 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 400 milionów złotych. 400 milionów złotych, 400 milionów złotych, 400 milionów złotych. Telefon wreszcie ożył. Tata, kolacja rodzinna o 19, ważna rozmowa. I wtedy zrozumiałam. Nie chcieli ze mną świętować, tylko czegoś ode mnie żądać. Więc przyszłam z jedyną rzeczą, której się nie spodziewali. Nazywam się Róża. Przez większość życia wierzyłam, że lojalność sprawi, że rodzina stanie się domem. Tak bardzo starałam się w to wierzyć, nawet gdy wszystko mówiło mi coś przeciwnego. Nasz dom w Krakowie z ulicy wyglądał zwyczajnie. Obdrapana huśtawka na werandzie, popękany podjazd, delikatny zapach lawendowego płynu mamy unoszący się z okien. Ale w środku wszystko kręciło się wokół ojcowskiej wizji dziedzictwa. Grzegorz prowadził sieć starzejących się pensjonatów, które traktował jak królewskie posiadłości. Mówił o nich tak, jak niektórzy mężczyźni mówią o swoich dzieciach. Kiedyś myślałam, że to miłość, później dowiedziałam się, że to posiadanie. Kochał kontrolę, nie ludzi i nauczył resztę rodziny krążyć wokół siebie. Mama Helena była emocjonalnym egzekutorem, nie podnosiła głosu, podnosiła poczucie winy. Jeśli tata czegoś chciał, łagodziła ostre krawędzie łazami. Twój ojciec jest zestresowany, mówiła. Nie sprawiaj mu zmartwień, bądź wdzięczna. Po pewnym czasie przestajesz pytać, dlaczego twoja wdzięczność zawsze mierzona jest ciszą. Marek, mój starszy brat, naśladował tupet ojca. Wierzył, że prawdziwa wartość istnieje tylko w cegle i ziemi. Hotele to ryzyko, powiedział, gdy otwierałam swoją pierwszą lokalizację. To tylko trendy i bańka. Prawdziwa nieruchomość nie potrzebuje brandingu. Mówił to, stojąc przed jednym z pensjonatów taty, gdzie migocząca neonowa reklama wolne pokoje, brzęczała jak konająca mucha. A potem był Damian, mój młodszy brat, który przepływał przez życie, jakby było mu winne miękkie lądowanie. Nazywał siebie influencerem, choć nie potrafił wpłynąć na siebie, żeby utrzymać pracę dłużej niż tydzień. Mimo to zawsze miał opinię o tym, jak powinnam zarządzać sukcesem. Przypadkowo te opinie zawsze wiązały się z tym, że mam naprawić finansowy bałagan rodziny. Może dlatego, budując karierę, nauczyłam się ubierać skromnie w ich towarzystwie. Neutralne swetry, proste spodnie, żadnej biżuterii, oprócz małej obrączki, którą dał mi mąż, gdy jeszcze się spotykaliśmy. Nie chciałam wywoływać niekończących się komentarzy: Unba, nie popadaj w arogancję, albo próśb, mogłabyś pomóc pokryć rachunki tego miesiąca? Patrząc wstecz, Zdałam sobie sprawę, że kurczyłam się, żeby ich ego nie czuło się zagrożone. Czego nigdy nie wiedzieli, to jak trudne były te pierwsze lata. Noce, gdy spałam w samochodzie, bo czynsz był luksusem, na który nie było mnie stać. Jak uczyłam się każdego aspektu branży hotelarskiej, od udrażniania rur w łazienkach po negocjowanie ofert z wykonawcami. Strach przed utratą wszystkiego, zanim to się w ogóle zaczęło. Tata to wszystko odrzucał. Twój model jest niestabilny, mówił, za nowoczesny, za cyfrowy. Prawdziwy biznes potrzebuje ziemi. Ale moment, który ostatecznie coś we mnie złamał, to mój ślub. Błagałam ich o jeden dzień, tylko jeden, żeby się pojawili nie jako krytycy, nie jako ludzie, którzy czegoś ode mnie potrzebują, ale jako rodzina. Kiedy nie przeszli przez te drzwi, poczułam, jak coś we mnie ucichło. Niezłamane, po prostu skończone. Mimo to część mnie wciąż miała nadzieję na ciepło, szansę, że się mylę, szansę uwierzenia, że im zależy. Więc kiedy tata napisał po tym, jak wycena trafiła do mediów, wpatrywałam się w jego wiadomość dłużej niż powinnam. Kolacja rodzinna, ważna dyskusja. Może, tylko może, chcieli to naprawić. Ale w momencie, gdy weszłam do tej restauracji, wiedziałam dokładnie, dlaczego nagle sobie o mnie przypomnieli. Rano, gdy wycena trafiła do mediów, byłam w swoim biurze z widokiem na centrum Krakowa, przeglądając plany renowacji naszej kolejnej nieruchomości. Słońce rozlewało się po stole konferencyjnym, łapiąc krawędź srebrnej ramki ze zdjęciem ślubnym. Tym, gdzie dłoń mojego męża delikatnie spoczywa na mojej, próbując mnie zakotwić podczas gdy cztery miejsca za nami pozostały boleśnie puste. Anna wpadła bez pukania, zdyszana w sposób, na który rzadko sobie pozwalała. Róża, powiedziała podnosząc tablet. Musisz to zobaczyć. I było. Nagłówek rozciągający się na wszystkich głównych portalach biznesowych. Niezależna sieć hotelowa przekracza wycenę 400 milionów złotych. Liczba mnie nie zszokowała. Widziałam ją w naszych prognozach. Śledziłam miesiąc po miesiącu, ale reakcja świata to sprawiło, że zaparło mi dech. Mój zespół zaczął napływać, klaszcząc, gratulując, przytulając. Anna wyciągnęła butelkę musującego cydru, którą ukrywała od miesięcy, na dzień, gdy wreszcie uwierzysz, że to zrobiłaś. Śmiałam się, ale to było dziwne uczucie. Duma i żal mogą siedzieć w tej samej piersi, bez dotykania się, jak dwóch sąsiadów, którzy odmówili rozmowy. Powinnam była zadzwonić do rodziców. A może to oni powinni byli zadzwonić do mnie lata temu, gdy błagałam ich, żeby zobaczyli mnie, a nie moją użyteczność. Telefon świecił bez przerwy. Inwestorzy, partnerzy, dawni koledzy z klasy, nawet stary szef, który kiedyś powiedział, że jestem zbyt uprzejma, żeby prowadzić. Ale nie moja rodzina. Ani słowa. Nie powinno to mieć znaczenia, ale coś we mnie wciąż czekało na tę jedną wiadomość. Która nigdy nie przyszła na kogoś, kto powie Jestem z ciebie dumny, bez dodawania warunku. Późnym popołudniem biuro ucichło. Świętowanie się skończyło. Anna zostawiła mnie z małym uśmiechem i stosem zaktualizowanych raportów. Zostałam obserwując, jak miasto zmienia się ze złotego na niebieskie, gdy światła migotały na horyzoncie. I wtedy to się stało. Telefon zabrzęczał. Imię Taty. Na sekundę wszystko we mnie zamarło. Żadnych przeprosin, żadnego uznania, tylko wiadomość. Kolacja rodzinna o dziewiętnastej, ważna dyskusja. Nie pytanie, wezwanie. Przeczytałam ponownie, mając nadzieję, że coś przegapiłam. Ciepłą notatkę, znak, że pamiętają o ślubie, cokolwiek ludzkiego. Ale słowa siedziały na ekranie jak żądanie. Anna zbierała swoje rzeczy, gdy zauważyła moją minę. Niech zgadnę, powiedziała cicho. Wypłynęli. Podałam jej telefon. Westchnęła powoli. Czegoś chcą. Ludzie nie planują ważnych dyskusji z miłości. Już wiedziałam, że ma rację. Po prostu jeszcze nie wiedziałam, jak bardzo. Ale kiedy odpisałam, będę tam, spokój, którego nie rozpoznawałam, osiadł na mnie. Bo po raz pierwszy nie wchodziłam w ich świat nieuzbrojona. Wjechałam na podjazd tego wieczoru z wiadomością taty, wciąż świecącą w mojej głowie. Kolacja rodzinna o dziewiętnastej. Ważna dyskusja. To była wiadomość, jaką wysłałby pracownikowi, nie córce, żadnych gratulacji, żadnego uznania ślubu, który pominęli, ani kamienia milowego, który osiągnęłam. Tylko dyrektywa. W garażu cisza wydawała się cięższa niż zwykle. Reflektory mojego suwa przemknęły po półkach, gdzie trzymałam stare segregatory z pierwszych dni, arkusze kalkulacyjne drukowane o północy, odręczne notatki od wykonawców, którzy ledwo traktowali mnie poważnie. Przypominały mi, jak ciężko walczyłam, żeby zbudować coś, w co nikt nie wierzył. Sięgnęłam po jeden z segregatorów oznaczonych wczesne pożyczki. Otworzyłam go na masce samochodu, skanując liczby, ciasne marginesy niekończące się noce i przerażający hazard, który jakoś się opłacił. Jeśli mogłam przez to przejść, mogłam wejść na jedną rodzinną kolację, ale coś mnie gryzło. Dlaczego teraz? Dlaczego ta nagła pilność? Anna zadzwoniła, gdy zamykałam drzwi garażu. Jej głos był spokojny, ale było w nim napięcie. Przekopałam się przez coś, powiedziała, o pensjonatach twojego ojca. Poczułam, jak żołądek mi się ściska. Co z nimi? Mają kłopoty, Róża. Poważne kłopoty zaległe płatności, nieopłaceni wykonawcy, miesiące ujemnych przepływów pieniężnych i jest coś jeszcze. Jeden z pożyczkodawców przygotowuje się do likwidacji. Oczywiście, oczywiście. To nie był zbieg okoliczności. Nie chcą rozmawiać kontynuowała Anna. Chcą ratunku. Przez moment gniew przepłynął gorąco przez moją pierś, ale nie był głośny czy wybuchowy. Był zimny, skupiony, taki gniew, który sprawia, że oddychasz wolniej, nie szybciej. Taki, który podejmuje decyzję. O czym myślisz? Zapytała Anna. Myślę, powiedziałam powoli, że powinnyśmy ich wyprzedzić. Zrozumiała natychmiast chcesz dług, chcę dźwignie, poprawiłam. Do następnego ranka Anna zmapowała każdą pożyczkę związaną z pensjonatami. Niektóre były małe, inne zatrważająco źle zarządzane. Ale jedno stało się jasne: imperium Grzegorza nie tylko się rozpadało. To już był proch. Potrzebował tylko kogoś, kto to zamiecie. I najwyraźniej tym kimś miałam być ja. Spędziłyśmy godziny, przeglądając płatności, rachunki, kontrakty, dokumenty. Wszystko, co malowało obraz tonącego statku, trzymanego razem przez zaprzeczenie. Anna skontaktowała się z pożyczkodawcą. Pożyczkodawca, chętny do pozbycia się upadającego konta, był więcej niż skłonny negocjować. Późnym popołudniem przejęcie było w toku. Tego wieczoru, gdy ubierałam się na kolację, coś się we mnie zmieniło. Nie wybrałam miękkich swetrów, które nosiłam przy nich. Wybrałam ciemną jedwabną bluzkę, czysty żakiet, włosy związane z tyłu. Niekrzykliwe, ale niepodważalnie kontrolowane, obecne, zdolne. Na moim biurku Anna położyła starannie przygotowaną teczkę. Wszystko, czego będziesz potrzebować, powiedziała, włącznie z opcjami restrukturyzacji i rozwiązania umowy. Spojrzałam na nią. Jesteś pewna, że robimy właściwą rzecz? Nie ranisz ich, powiedziała łagodnie. Po prostu kończysz cykl. Gdy wychodziłam, zdałam sobie sprawę, że ma rację. To nie była zemsta. To było wyjście. A w momencie, gdy poproszą mnie o pomoc, w końcu pokażę im, kogo proszą. Przyszłam z jedyną rzeczą, której się nie spodziewali. Jasnością. Nie gniewem, nie desperacją, nie starą wersją mnie, która próbowała zasłużyć na miejsce przy ich stole. Tylko prawdą i dokumentami, które ją potwierdzały. Parking restauracji był już w połowie pełny, gdy zaparkowałam. Ciepłe, żółte światła świeciły z wysokich okien, obmywając wypielęgnowane żywopłoty miękkim blaskiem. Siedziałam w suwie przez moment, wdychając zapach skóry i delikatny cytrus odświeżacza, pozwalając spokojowi się osadzić. Nie byłam tu, żeby walczyć, nie byłam tu, żeby błagać. Byłam tu, żeby to zakończyć. W środku hostessa przywitała mnie jasnym uśmiechem, który natychmiast przygasł, gdy rozpoznała nazwisko moich rodziców. "Już siedzą", szepnęła jakby mnie ostrzegając. "Tylna sala". Oczywiście. Tata uwielbiał prywatność, gdy planował kogoś przyprzeć do muru. W momencie, gdy weszłam do prywatnej sali jadalnej, cztery pary oczu przyczepiły się do mnie. Tata odchylił się na krześle, jakby był właścicielem tego miejsca. Mama zaoferowała drżący uśmiech, który miał wyglądać ciepło. Marek uśmiechnął się szyderczo, jakbym spóźniła się na czyjeś spotkanie. Damian uniósł szklankę mrożonej herbaty w leniwym salucie. Wiktor, wujek, który zawsze pojawiał się, gdy chodziło o pieniądze, siedział obok taty ze złożonymi rękami jak konsultant, gotowy do prezentacji. Tata nawet się nie przywitał, wskazał na puste krzesło. Siadaj, musimy porozmawiać. Nie ruszyłam się. Zabawne, powiedziałam. Dokładnie to samo pomyślałam. Mama chwyciła się za perły dramatycznie. Róża, nie zaczynaj tym tonem, to rodzinna kolacja. W końcu podeszłam, położyłam torebkę obok krzesła i usiadłam. Spokojna, opanowana. Czując jak ich oczekiwania naciskają na powietrze jak wilgotność, tata odchrząknął. Jesteśmy w sytuacji, zaczął. Pensjonaty cóż, przechodzą trudny okres. Nic czego nie możemy naprawić odpowiednim zastrzykiem kapitału. I było. Powód wiadomości, powód nagłego zainteresowania. Marek wtrącił się. Wiemy, że twój biznes idzie dobrze. Prawdopodobnie przewartościowany, ale wciąż mocny. Mogłabyś pomóc ustabilizować sprawy dla rodziny. Dla dziedzictwa, dodał tata. Mama otarła oczy serwetką. Nie prosilibyśmy, gdybyśmy nie byli zdesperowani, kochanie. Byliśmy upokorzeni, gdy dowiedzieliśmy się o wycenie od obcych. Dlaczego nam nie powiedziałaś? Pozwoliłam temu zawisnąć na moment. Dlaczego im nie powiedziałam? Może dlatego, że nie rozmawiali ze mną od ślubu. Damian pochylił się nad stołem. Słuchaj, nie bądź przewrażliwiona na punkcie przeszłości. Jesteśmy tu teraz, prawda? Po prostu naprawmy to razem. Otworzyłam torebkę powoli. Ich oczy śledziły ruch jak stado wilków oczekujących mięsa. Myśleli, że przyniosłam książeczkę czekową. Myśleli, że przyszłam ich ratować. Zamiast tego położyłam teczkę przygotowaną przez Annę na środku stołu i przesunęłam ją w stronę taty. Zmarszczył brwi. Co to jest? Sprawdzian z rzeczywistością, powiedziałam, i przypomnienie. Otworzył ją i przeskanował pierwszą stronę. Jego twarz zbladła. Marek pochylił się. Damian zamarł. Oddech mamy się załamał. Co to ma znaczyć? zażądał tata podnosząc głos. Chcieliście ratunku, powiedziałam spokojnie. Ale ten dług, ten, który topi wasze pensjonaty, to już nie problem banku. Marek przewertował papiery. To dokumenty przejęcia. Wiktor przełknął. Kupiłaś dług? Skinęłam raz głową. Przez spółkę holdingową, legalnie, czysto, cicho, od dziś po południu każda pożyczka związana z pensjonatami należy do mnie. Tata trzasnął teczką. Myślisz, że to zabawne? Co ci daje prawo? Pożyczkodawcy, wtrąciłam. Byli zachwyceni możliwością pozbycia się upadającego aktywu. Praktycznie pośpieszyli z podpisami. Mama sapnęła, przyłożyła rękę do ust. Róża, jak mogłaś? Jak mogłam? Powiedziałam cicho. Upewnić się, że wasz tonący statek nie pociągnie mnie ze sobą? Tata podniósł się do połowy z krzesła, palec dźgający powietrze. Jeśli wyjdziesz tymi drzwiami bez pomocy nam, nie jesteś moją córką. W pokoju zapadła martwa cisza. Nawet kelner na zewnątrz się zatrzymał. Wstałam też, ale powoli, kontrolowanie. Lata połkniętego bólu, minimalizowanego sukcesu, tanich wyrzutów sumienia. Wszystkie ustawiły się za mną jak niewidzialni świadkowie. Nie odeszłam, powiedziałam. To wy odeszliście. Pominęliście mój ślub, zignorowaliście moje życie. Pojawiacie się tylko gdy czegoś potrzebujecie. Szczęka taty zacisnęła się. – Jesteśmy twoją rodziną. – A ja nie jestem waszym planem ratunkowym – odpowiedziałam. Otworzyłam mniejszą kopertę i położyłam pojedynczy czek na stole. – To wykup. 800 tysięcy złotych, wystarczająco, żebyście mogli odejść czysto. 30 dni na opuszczenie nieruchomości. Potem restrukturyzuję. Marek złapał czek. – Wyrzucasz nas z naszych własnych pensjonatów? To nie są wasze, powiedziałam. Nie były od miesięcy. Dług pochłonął kapitał długo przed tym, jak się w to włączyłam. Damian potrząsnął głową, mamrocząc. To szaleństwo. Głos Wiktora się załamał Kończysz dziedzictwo swojego ojca Nie, powiedziałam. Kończę jego kontrolę. Mama zaczęła cicho płakać. Chcieliśmy tylko porozmawiać chcieliśmy tylko. Chcieliście pieniędzy, powiedziałam, ale nigdy nie chcieliście mnie. Słowa nie pochodziły z gniewu, pochodziły z jasności, z miejsca tak cichego we mnie, że prawie mnie to przestraszyło. Głos taty załamał się po raz pierwszy w moim życiu. Róża, nie rób tego. Spojrzałam na niego. Naprawdę na niego spojrzałam. Mężczyzna, który zbudował więzienie ze swojej własnej dumy. Mężczyzna, który wierzył, że miłość to waluta, mężczyzna, który myślał, że wciąż potrzebuje jego aprobaty, żeby oddychać. Już to zrobiłam, powiedziałam. Zebrałam torebkę i pustą kopertę. Anna weszła w drzwi dokładnie na czas, trzymając zapasowe kopie każdego dokumentu. Sama jej obecność sprawiła, że pokój się wokół nich skurczył. Jeśli macie jakieś pytania, powiedziała do stołu. Kierujcie je do naszego biura, najlepiej pisemnie. Tata opadł na krzesło. Marek zaklął pod nosem. Damian wpatrywał się w stół jakby go zdradził. Mama wyciągnęła drżącą dłoń w moją stronę, ale cofnęłam się. Róża szepnęła: Proszę, nie odchodź tak. Spotkałam jej oczy. Błagałam was raz, powiedziałam. Na moim ślubie. Potem odwróciłam się i wyszłam. Ich głosy podniosły się za mną, krzycząc, panikując, przesuwając krzesła, ale nic z tego mnie nie dotknęło. Korytarz wydawał się jaśniejszy, powietrze czystsze, ciężar zniknął. Na zewnątrz noc była chłodna, a niebo szerokie otwarte. Telefon zabrzęczał raz. Anna pisała: Jestem z ciebie dumna. Po raz pierwszy od lat w to uwierzyłam. Nie traciłam rodziny tej nocy. Odzyskiwałam siebie. Następnego ranka słońce rozlewało się po moim kuchennym blacie, łapiąc teczkę, którą rzuciłam tam po wyjściu z restauracji. Po raz pierwszy od lat nie wyglądała jak ciężar. Wyglądała jak czyste zerwanie. Papierowy dowód granicy, którą powinnam była wyznaczyć dawno temu. Anna zadzwoniła około dziewiątej. Przejęcie przeszło, powiedziała. Oficjalnie kontrolujesz każdy składnik aktywów, związany z pensjonatami. Ich dostęp kończy się dzisiaj. Wypuściłam powietrze powoli. Nie triumf, nie żal, tylko uwolnienie. W ciągu następnych tygodni rozpoczęła się transformacja. Wykonawcy zwiedzali nieruchomości. Projektanci przechodzili z tabletami, robiąc notatki do tego, co miało stać się ośrodkami Wellness. Spokojne, przemyślane przestrzenie dokładne przeciwieństwo chaosu, który kiedyś reprezentowały. Za każdym razem, gdy wchodziłam na teren budowy, Powietrze wydawało się lżejsze, jakby same budynki odczuły ulgę, że w końcu są widziane uczciwie. Moja rodzina nie dzwoniła ani razu. Plotki wracały do mnie: gniew od Marka, zaprzeczenie od taty, łzy od mamy. Damian publikował w internecie niejasne cytaty o zdradzie, choć nigdy nie wspomniał mojego imienia. Po raz pierwszy ich reakcje nie ciągnęły mnie do tyłu. Po prostu istniały, oddzielone ode mnie. Pewnego popołudnia, przeglądając finalne projekty, złapałam swoje odbicie w oknie, żakiet, włosy związane z tyłu, wyraz twarzy pewny. Kobieta, która nie ukrywała swojego sukcesu, żeby inni czuli się komfortowo. Kobieta, która już nie myliła manipulacji z miłością. Zdałam sobie wtedy sprawę z czegoś: niczego nie zniszczyłam. Po prostu przestałam uczestniczyć. Pensjonaty przekształcone w ośrodki wellness otworzą się wiosną. Ciche odrodzenie zbudowane naprawdę zamiast żądań. I w końcu zrozumiałam, że odejście nie było porzuceniem. To była ochrona. Nie tylko przed nimi, ale dla mnie samej. W końcu to niewycena 400 milionów złotych wszystko zmieniła. To był moment, gdy zdałam sobie sprawę, że nie potrzebuję rodziny, która pamięta o mnie tylko wtedy, gdy potrzebuje ratunku. Prawdziwa miłość nie wymaga ciszy. Prawdziwa lojalność nie znika w najważniejszy dzień. Wychodząc z tej restauracji, niczego nie straciłam. Odzyskałam część siebie, którą nauczyli mnie zakopywać. I jeśli kiedykolwiek musiałeś odejść od ludzi, którzy nazywali swoją kontrolę troską, wiesz dokładnie, jak wyzwalający może być ten moment. Jeśli ta historia do ciebie dotarła, udostępnij ją, skomentuj, i zasubskrybuj, aby usłyszeć więcej.